W 2019 roku obchodzimy 300. rocznicę objawień maryjnych w Wardęgowie, malutkiej miejscowości położonej w diecezji toruńskiej na terenie parafii świętego Jakuba Apostoła w Ostrowitem. Dokładnie 300 lat temu małemu, niespełna 11-letniemu chłopcu Andrzejowi objawiła się Maryia. Kiedy wypasał bydło, zaniepokojony ich dziwnym zachowaniem, podszedł w miejsce porośnięte krzakami, zauważył obraz namalowany na blasze z wizerunkiem Najświętszej Marii Panny, który otoczony był wielką światłością. Obraz ten po pewnym czasie zniknął. Chłopiec podzielił się tą informacją ze swoim ojcem, z napotkanymi ludźmi i tak rozpoczyna się niezwykła historia, która trwa w tym miejscu do dnia dzisiejszego.
Znajdujemy się przy źródełku, które, jak mówi historia, podania historyczne, pojawiło się w miejscu, w którym objawiła się Matka Boża. To szczególny znak, to szczególny symbol, także pewnie i wielu sanktuariów, ponieważ woda biblijnie jest symbolem życia. Stąd też również i nie mogło jego zabraknąć tutaj w sanktuarium. Wiele osób mówi o tym, że właśnie ta woda, czy jej wypicie, czy posmarowanie chorego miejsca było tym momentem, w którym doznają łask za wstawiennictwem Matki Bożej.
Wieści o cudach i uzdrowieniach szybko rozeszły się po okolicy. Miejscowi mieszkańcy przybywali tutaj z nadzieją, dziękczynieniem, niosąc swoje codzienne troski, sprawy, ofiarując je za pośrednictwem Najświętszej Marii Panny. Powstała malutka kapliczka. Na początku zbita była z kilku desek, pomalowana farbą olejną. Wnętrza owej kapliczki zdobiły obrazy, które na co dzień wisiały w okolicznych domach. W drugiej połowie XIX wieku kapliczka chyliła się ku upadkowi. Ówczesny ksiądz proboszcz w Ostrowitem, ksiądz Antoni Rakowski, postanowił ją odnowić, jednak nie dostał na to zgody władz, które dosłownie walczyły z Kościołem, polskością. Musimy wszakże pamiętać, że Polska znajdowała się pod zaborami.
29 listopada 1939 roku miejscowi Niemcy podpalili kaplicę, która od zawsze była utożsamiana z obroną wartości patriotycznych, polskich, niepodległościowych. Jednak właściciel Ostrowitego, Niemiec Hans von Blicher, przed spaleniem ostrzegł ówczesnego księdza proboszcza, księdza Leona Olszewskiego, o tym zamiarze miejscowych Niemców i zdołano uratować figurę Najświętszej Marii Panny przed zniszczeniem. Figura z wizerunkiem Maryi następnie została umieszczona w jednym z bocznych ołtarzy kościoła świętego Jakuba Apostoła w Ostrowitem, a po wojnie powróciła do nowo postawionej kaplicy, która została z taką wielką ofiarnością pobudowana mimo wielkiej biedy i zniszczeń, jakie spotkały Polskę w czasie II wojny światowej.
Figura odzwierciedla ten opis Jana z Apokalipsy, Matki Bożej przyobleczonej w 12 gwiazd, pod jej stopami właśnie księżyc. A więc cała ta symbolika Apokalipsy świętego Jana jest tutaj odzwierciedlona. Natomiast co do samej figury, nie znamy jej autora, ale to, co możemy z całą pewnością powiedzieć, jest to figura, która ma 300 lat. Wiemy to stąd, że z tyłu figury są kolejne daty renowacji. I pierwsza jest właśnie po kilkunastu latach od objawień.
Samo sanktuarium dla mnie to jest dom Maryi, dom, do którego Matka Boża zaprasza. Jest to właśnie takie sanktuarium i taki wizerunek figury Matki Bożej, który można powiedzieć, że przyciąga do siebie.
Patronem parafii w Ostrowite jest święty Jakub Apostoł. Te tytuły parafiom nadawano, jakby tworząc szlaki Camino, a więc szlaki prowadzące do Santiago de Compostela, do grobu świętego Jakuba. I obok parafii przebiega właśnie taki polski szlak, szlak Camino Polaco, który jest szlakiem zachęcającym do pielgrzymowania, ale to pielgrzymowanie jest specyficzne. To pielgrzymowanie jest takim pielgrzymowaniem indywidualnym. Osoby, które chcą na chwilę oderwać się od codzienności, od tego codziennego zgiełku, wyruszają w taką pielgrzymkę wiary indywidualnie, osobiście, podejmując na tej drodze modlitwę, ale również i refleksję nad swoim życiem, nad życiem wiary. I właśnie w ten taki indywidualny ruch pielgrzymkowy bardzo mocno jest wpisane właśnie tutaj sanktuarium. Być może nie bezpośrednio jakby nawiązujące do Camino, nie bezpośrednio nawiązujące do świętego Jakuba, ale przejęło jakby ten klimat właśnie indywidualnych pielgrzymek.
Nierozerwalnym elementem objawień maryjnych w Wardęgowie jest wątek pielgrzymki Brodniczan do wardęgowskiego sanktuarium. Kaplica kryje w sobie wiele pamiątek związanych z 300-letnim pielgrzymowaniem do tego słynącego łaskami i uzdrowieniami miejsca. Na mapie Polski jest to swego rodzaju fenomen, gdyż tylko kilka takich sanktuariów posiada tak długą i ciągłą tradycję pielgrzymowania.
Miasto Brodnica jest bardzo mocno związane z tym miejscem, a przez to również jest wiele symboli, wiele znaków ich obecności. Te najważniejsze to przede wszystkim właśnie jako wotum wdzięczności za uratowanie od powodzi, od epidemii, to są obrazy Siedmiu Boleści Maryi, dzisiaj umieszczone na emporze chóru. Ale również i w kruchcie jest krzyż kapliczny, który tutaj ofiarowali. To historia. Jeżeli chodzi o współczesność, to możemy powiedzieć z całą pewnością o ołtarzu w kaplicy, który został ofiarowany przez nowo erygowaną nie tak dawno parafię Miłosierdzia Bożego w Brodnicy, która ofiarowała właśnie stół ołtarzowy tutaj do sanktuarium. No i także wota indywidualne wdzięczności, chociażby na to trzystolecie Brodniczanie, rodzina z Brodnicy ofiarowała kielich.
Zesłanie Ducha Świętego, drugi dzień Zielonych Świąt. Wyrusza tutaj od nas z Brodnicy pielgrzymka do Wardęgowa. Oczywiście po mszy świętej o godzinie 6:30. Ci, którzy chcą, idą na pielgrzymi szlak. Idziemy tu przez Niskie Brodno, dalej do Sumowa, Sumówka. Kierujemy się w stronę lasu, przechodzimy przez las do Ostrowitego i z Ostrowitego już w większej grupie osób, tam się łączymy często z innymi grupami i idziemy do Wardęgowa. O godzinie 17 jest suma odpustowa i uczestniczymy w tej mszy świętej.
Poprzez piękne, idziemy przez piękne lasy, jeziora, także przyroda nam sprzyja i to jest w życiu człowieka bardzo ważne i to po prostu daje siły, motywację do tego, żeby chodzić.
Jest coś takiego pięknego w pielgrzymkach, że my tam szukamy jakby stopy boskiej. My idziemy, ja jeszcze szczególnie wtedy szłam boso, ponieważ tak sobie założyłam, że muszę dodatkowy trud ponieść. To było wspaniałe przeżycie, to było cudowne przeżycie. Spaliśmy w stodole, padał deszcz. Myliśmy się na podwórku na misce, wszyscy, bo wody było bardzo mało, właściciel w sumie nam udostępnił swoje podwórko, ale w warunkach bardzo takich szczególnych. Muszę zaznaczyć, że o 12 w nocy była również msza, która była jakby dodatkowym błogosławieństwem. To była pasterka nasza. I ludzi był tłum. Pielgrzymów było może około 200 osób. Jest to cudowne przeżycie dla starszych ludzi i szczególnie dla młodzieży, a szczególnie dla maturzystów, bo oni wtedy z nami bardzo gromadnie szli. To maturzystów było około 50 osób. Było to szczególne uniesienie i ja takich pielgrzymek zaliczyłam 18 i w moim życiu uważam, że Matka Boża daje mi tyle sił, że przez przebyte operacje wracam do sił i mam nadzieję, że jeszcze będę szła.
Pielgrzymka do Wardęgowa od samego początku w sposób szczególny urzekła mnie osobiście. A to właśnie za sprawą również tego naszego przemarszu, powiedziałabym, pielgrzymowania pośród tej przepięknej zieleni, otaczających też kwiatów, czy to polnych, czy też w ogródkach, miejscowości, osób, ludzi, które mijaliśmy po drodze, ale też urzekły mnie takie chwile zatrzymania się, kiedy mijaliśmy kapliczki, krzyże, zatrzymywaliśmy się na krótką modlitwę, co też czynimy do tej pory. I to jest też takie piękne, co wpisuje się tak jakby w klimat całej tej pielgrzymki.
Jest tam wspaniała atmosfera, jest wesoło, jesteśmy wszyscy jacyś tacy jak w rodzinie. Spotyka nas po drodze bardzo duże dobro. Wiele jest miejscowości, w których mieszkańcy przygotowują dla nas jedzenie, napoje, bardzo nas goszczą. Chciałam tym wszystkim Państwu serdecznie podziękować.
Podziękować również bym chciała Państwu, którzy goszczą u nas w swoim tak zwanym hotelu, czyli od wielu lat w swojej stodole. Warunki są jakie są, są wspaniałe. Tylko trzeba się ciepło ubrać, przygotować.
Po całej drodze człowiek jest bardzo zmęczony, jest to jednak często się idzie w słońce, pod górkę. Sama ta msza odpustowa, która trwa ponad 2,5 godziny, jest bardzo męcząca po tej całej drodze. Jednak jak się spojrzy w oczy Matki Boskiej Wardęgowskiej, człowiek od razu czuje, jakby nie szedł w ogóle, jakby dopiero co przespał całą noc.
To sanktuarium cieszy się dużą frekwencją pielgrzymek indywidualnych, takich osobistych, osób, które pragną w ciszy, w spokoju, pośród właśnie tutaj pól i łąk, które rozpościerają się naokoło sanktuarium, przeżywać swoją taką osobistą bliskość z Panem Bogiem i z Maryją.
Dzisiaj, idąc z podziękowaniem Matce Najświętszej za wszystko, to jest jakbym mogła, to bym wszystkich tam wyprosiła, została sama, żeby być z tą Matką Boską, żeby tam uczestniczyć z nią, rozmawiać z nią. Dlatego często jedziemy sobie do Wardęgowa na taką niedzielną mszę świętą.
Wyszedłem z wojska, no i takie jakieś, nie wiem, no natchnienie Ducha Świętego po prostu, żeby iść na pielgrzymkę. Nie wiedząc w ogóle, co to jest Wardęgowo, jak Wardęgowo wygląda, jakie tam jest objawienia, bo nic nie wiedząc o historii Wardęgowa, poszedłem. W ogóle na początku też myślałem, że jest to miasto, a bardzo się zdziwiłem, jak zobaczyłem wchodząc, że to jest taka malutka wioseczka. No i wchodząc po prostu, jak już zobaczyłem Matkę Bożą, to było takie, nie wiem, ale chyba zakochanie od razu w tym wizerunku Matki Bożej. To jest chyba najpiękniejsza figura, jaką widziałem. Tak się żyje, no pielgrzymowaniem się żyje.
Powrót do Brodnicy jest na pewno bardzo fajny, ponieważ wraca mała grupka i ta wspólnota się bardzo zawiązuje, dlatego bardzo wszystkich serdecznie zapraszam do udziału w tej pielgrzymce, szczególnie do powrotu, bo to też można poznać bardzo dużo ciekawych osób, ze wszystkimi praktycznie porozmawiać.
Tak jak samo sanktuarium, tak również i te łaski to często jakby bardzo intymna rzecz, czy intymne przeżycia osób, które tych łask doznają. Te osoby po prostu dzielą się. Dzielą się swoją radością, dzielą się tymi łaskami, które otrzymali, ale również i wyrażają wdzięczność. Z tych łask takich zapisanych historycznie, czy przekazywanych historycznie, to już od samego początku nawet pani Sampławska mówiła, że jej szaty właśnie przez jakiś tydzień czy ponad tydzień pachniały niesamowitą wonią tego miejsca. Natomiast jeżeli chodzi o te łaski współczesne, które Ludzie dają świadectwo. To jedną z takich, przynajmniej za mojej kadencji tutaj, najbardziej poruszających i znaczących i przemawiających, to żywe świadectwo osoby, która doznała tutaj uzdrowienia wzroku, pana Barczaka. Podczas odpustu, właśnie podczas mszy świętej, tą łaskę otrzymał, że jego wzrok znacząco się poprawił, o ile nie został całkowicie uzdrowiony.
Przyjechałem jeszcze raz na 20, bo tu było to takie uzdrowienie, po prostu była msza święta dla chorych. Stoję z sąsiadem też obok i tak patrzę sobie, drzewa takie zielone, zdejmuję okulary. I też jeszcze lepiej przecież. Tam patrzę, bez okularów elegancko to wszystko widzę, te drzewa takie fajne, wszystko zieleniutkie. To mimo to, że to wiosna była, ale to i tak to było jakoś tak, wszystko to wyraźne było przecież, nie? Ja nie nagłaśniałem w ogóle tego w ogóle, nigdzie, do nikogo nawet. Ale kolega taki, który to lubi się tak trochę w te sprawy bawić, no zareklamował to gdzieś tam w gazecie czy coś. No i złapali mnie już później, no to wszystko opowiadać.
Był to rok 1983. Wówczas mój synek, którego urodziłam w bardzo trudnych warunkach, bo wszyscy mówili, że on nie przeżyje. On się urodził zdrowy, piękny. Dziś ma 37 lat. Wtedy poszłam Matce Boskiej dziękować za to, że dała mi łaskę, że ja mogłam to dziecko urodzić. Byłam po wielkim krwotoku, po stanie wojennym. Wiadomo, jaki to był okres. Rzeczywiście wróciłam z pielgrzymki uzdrowiona, szczęśliwa i zawsze płaczę.
W mojej rodzinie ktoś zachorował i tak po prostu postanowiłem pojechać rowerem w dzień powszedni. Kapliczka była zamknięta i klęknąłem przed kapliczką i mówiłem różaniec w intencji tej osoby. I za jakiś czas te wszystkie moje prośby się spełniły. Dlatego Matce Bożej bardzo, a bardzo dziękuję.
Jako kustosz tego miejsca chciałbym w sposób szczególny skierować moje zaproszenie do wszystkich, którzy potrzebują wyciszenia, którzy czują, że w ich sercach być może jest wiele hałasu, wiele niepokoju. Troski dnia codziennego nie dają spokoju. Tutaj z całą pewnością w domu Matki w Wardęgowie każdy ten spokój odzyska, każdy to, czego pragnie, a zgodne jest z wolą Pana Boga, w jego życiu z całą pewnością zagości.